Niezależna Polska TV.
www.nptv.pl.
Jeśli nie ma, to na razie poprosimy kolejną osobę. Pan Wojciech Olszański, inaczej Aleksander Jabłonowski.
Zastanawiałem się, jak się z wami przywitać, kochani, bo się ktoś jeszcze obrazi, ale wiem, jak się z wami przywitam. Witajcie, Indianie! Witajcie, Indianie! Tam siedzą blade twarze z pejsami!
O, jest. Woda jest?
To znaczy, one tam teraz nie siedzą. One się teraz byczą na grillach i swoich kochankach. A my dla nich, szanowni Indianie, Apache, Cochise, GERONIMO, Czirokezi, jesteśmy bydłem rzeźnym. I zaraz to udowodnię, żeby mi jakaś pejsata kanalia nie mówiła, że jestem niemerytoryczny. Bo zarzucają mi, że Jabłonowski jest niemerytoryczny. Szanowni Państwo, w 1995 roku, zanim jeszcze wybuchła afera szczepionkowe, pan Religa z panem Kwaśniewskim zrobili nam ustawę o poborze organów. Zrobili inaczej niż jest na świecie. To znaczy stwierdzili, że Polacy, czyli Indianie, są dawcami organów, a tylko ci nie są dawcami, co się czynnie nie zgodzą. Słyszeliście o tej ustawie? Tak. A kto czynnie się nie zgodził? Ręka do góry. No zobaczcie, jaka mikra sprawa, bo na tym to polega. Blade twarze żerują na naszej naiwności, na naszej pobożności, na naszej poczciwości żerują blade twarze. I czeka nas klęska. Czeka nas klęska, wiecie dlaczego? Bo wypuszczamy z siebie zdrową nienawiść. Wypuszczamy z siebie zdrowy gniew i zdrową niezgodę. Liczymy na to, że oni są miłosierni. A to nie są Polacy! To jest polskojęzyczne, gangsterskie bydło!
I teraz, żeby nie było, że Jabłonowski jest niemerytoryczny, jeśli by oni byli Polakami, jeśli by byli po naszej stronie, nigdy by nie uchwalili takiego prawa, które nas zabija. Zabija! Bo zabijają nas wtedy, kiedy nas nie ratują, bo pobierają organy, bo prezydent Duda zmniejszył do 2 osób decydujących o poborze organów, a śmierć mózgu jest prawem teoretycznym. Sam widziałem dzieci wybudzone w klinice Budzik, które chciano pokroić i pobrać im organy. To kto tworzy takie prawo? Polacy czy wróg? Odpowiem, wróg. A szczepionki? Szanowni Państwo, miałem to szczęście za komuny, że byłem szczepiony szczepionkami, które robili Polacy dla Polaków. I tych szczepionek było kilka. Po 2000 roku, Polska się dostała w pacht Big Pharmy, a tam się już liczy tylko zysk. I ten polskojęzyczny rząd, jaki by tam nie był i z jakiejkolwiek partii, to wszystko jest udawanka, okrągłostołowi wrogowie narodu. Dopuścili, tak? Tak? Dopuścili Big Pharmę, żeby nas mordowała. Bo nas morduje. Zaczyna od mordowania dzieci. I wiecie, szanowni państwo, ja mam swoje lata. Wstałem dzisiaj z łóżka i pomyślałem, Wojtuś, uciekaj stąd do Czech. Do Czech. Tam jest prezydent Zeman, który pilnuje, żeby dzieci nie były szczepione gównem, jak to powiedziała jedna mama. Trucizną. Kobieta ma prawo zabić w obronie własnego dziecka. Ostatnio moja znajoma góralka powiedziała to lekarce, która chciała zaszczepić to dziecko. Ja się pytam, gdzie są te czarnosukienne suki? Tu powinny być z nami dzisiaj. Co one myślą, że ich to nie dotyczy? Proszę państwa, ta cała elita wypudrowana, to śmierdzące gówno, jak mówi pan Michalkiewicz o dziennikarzach głównych telewizji i głównych mediów. Jak oni zakłamują prawdę, jak oni się o was wyrażają, że jesteście ciemnogrodem, a sami, tu jest pani doktor, może potwierdzić, sami nie szczepią swoich dzieci. Mało tego, okłamują, że szczepią, a potem statystyki są takie, że Statystyki są takie, że szczepione są zdrowe. Oszukują, proszę państwa, dziennikarze, wypolerowane, gładkie typy. Gdzie jest Telewizja Polska? Jest tu kamera Telewizji Polskiej? Gdzie jest? Przepraszam, przepraszam, splunę. Gdzie jest TVN? Gdzie jest Polsat? Szanowni Państwo, szanowni... Tak, są telewizje niezależne. Marcin Rola jest z emisji, Telewizja Narodowa Sendeckiego jest. Tak, wy jesteście państwo. Proszę państwa, pan Braun powiedział wolności, ale po wolność trzeba sięgnąć ręką. Odetnijmy tę telewizję. Odetnijmy je. Oni się zesrają ze strachu, jak im zaczną spadać słupki w dół. Bo tylko tego liczą. Był taki wódz indiański GERONIMO. Spotkał się z generałem Krukiem i generał Kruk mówi: wróćcie do rezerwatów, dostaniecie 40 akrów ziemi i po dwa muły na łeb. A GERONIMO mówi: pan wie, że to kłamstwo. I Kruk spuścił głowę, bo wiedział, że to kłamstwo. I GERONIMO powiedział: będę walczył, żeby nie umrzeć w gnoju i w szczochach. Lepiej umrzeć w gnoju i w szczochach, czy w walce z tomahawkiem w ręku. Matki, matki Polki, w was cała nadzieja, cała nadzieja w Justynie i Justynopodobnych. Wzbudźcie w sobie wściekłość i nienawiść. Brońcie swoich dzieci, brońcie, bo my faceci zostaliśmy zapędzeni do narożnika. My faceci zostaliśmy rozegrani. Tylko kobiety są jeszcze rycerzami tej sprawy. Samica, każda samica w każdym gatunku ma prawo zabić w obronie swego szczeniaka. Zapamiętajcie to. I teraz tak sobie łatwo z gęby spuścić, ale powiedziała mi pani doktor, przychodzi do niej urzędniczka sanepidu i egzekwuje prawo. I co ma zrobić pani doktor? Wzywa mecenasa. Ilu tych mecenasów naliczyliśmy w naszej obronie? Dwóch? Trzech? Prawo stanowią, które nas osłabia. Prawo stanowią. Nasza droga. Albo wstąpimy na ścieżkę wojenną i będziemy, jak mówił pan Braun, kontrrewolucjonistami, czyli co będziemy? Będziemy się bronić i będziemy zabijać, tak? Przykazania boskie mówią, nie morduj, nie ma przykazania nie zabijaj i nie ma przykazania nie broń się. Jesteście gotowi zabić w obronie własnego dziecka?
Ja już mam dzieci odchowane, dawno zaszczepione polskimi, porządnymi, komunistycznymi szczepionkami, które Polacy robili dla Polaków. Nie było tam ani jednej amerykańskiej trucizny. Ale będę miał wnuki. Będę miał... I co? Jestem zmuszony do przekupienia lekarza i pielęgniarki, do kłamstwa, do grożenia lekarzowi? Zobaczcie, zobaczcie, apeluję z tego miejsca. Wasz gniew niech się skrystalizuje jak grot. Załóżcie partię wkurwionych matek.
Dobre.
Załóżcie partię wściekłych ojców. Załóżcie partię wściekłych dziadków i wściekłych babć. I proszę was, błagam was, nie przywołujcie w tym temacie Boga, bo Bóg patrzy i pomaga tylko silniejszym, a wy jesteście silniejsi. Oni tylko prawo stanowią i nic więcej. Prawa się obala, konstytucję się obala i rządzących też się obala. Załóżcie partię. Zobaczcie, jaka cudowna partia ponad podziałami politycznymi. Nasze dzieci nas połączą. Nasze wnuki nas połączą. Tylko partia w najbliższych wyborach. Zobaczycie, jak się będą do was łasić, jak będą mlaskać, jak będą przychodzić, prosić. Załóżcie partię, Polacy, Indianie. Cochise, odwołam się do legendy, zjednoczył wrogie sobie plemiona Apaczów, które przez wieki się mordowały i stanęły i 50 lat armia meksykańska ani armia amerykańska nie pobiła Cochisa. Sam się poddał, kiedy stwierdził, że już nie ma po co walczyć. Załóżcie partię, rozstańmy się tutaj, jak się rozstaniemy z decyzją, że powstaje partia Stop NOP.
Nie, no way, no way.
Z Justyną na czele. Bo teraz uważajcie, pilnujcie Justyny, pilnujcie Justyny, bo będą ją rozgrywać, będą ją straszyć, będą ją przekupywać, będą ją mamić, a wrogami naszym, szanowni Polacy, wrogami naszymi jest cały świat białego człowieka. Cieszycie się? Cieszcie się!
Cieszcie się, jak będzie partia, przyjdą wybory. Jak obsadzicie sejmiki wojewódzkie, Sejm, to wy będziecie stanowić prawo. Tego wam życzę, kochani. Wy będziecie stanowić prawo. Nie będziemy żebrać. Szanowny panie premierze, my pana prosimy, pan się Boga nie boi. Panie premierze, przecież nie można szczepić dzieci trucizną. Pan nie wiedział? Wyrzućcie z siebie to biadolenie. Bądźcie Indianami. Strzelajcie w plecy, podrzynajcie gardła w nocy w obronie własnych dzieci. Macie do tego prawo! Macie do tego prawo! Jak się urodził mój syn, miał 20 miano bilirubiny i grożono mu, że mu krew muszą przytaczać. Ja powiedziałem, proszę bardzo, z żyły do żyły, bo to moja krew. A żona powiedziała, że to moje dziecko. Uwierzyłem, ale lekarka nie chciała. I żeśmy się szarpnęli z lekarką. Jak tu bić kobietę? Jak tu bić kobietę? Ale pamiętam ten moment bezsilności mojej. Przyszedłem tu po to, żeby złożyć hołd przed waszą bezsilnością, waszym poczuciem krzywdy, bo jesteście w tej krzywdzie tak naprawdę osamotnieni. Jak się rozejdziecie do domu, to każdy w zaciszu swojego domu zostanie ze swoim chorym dzieckiem. Tak czy nie? Więc załóżcie partię! Załóżcie partię! Załóżcie, pani Justyno! Błagam panią, niech pani założy partię. Zobaczy pani, jak pan premier będzie miał uśmiech od ucha do ucha, aż mu ślina z miłości będzie cieknąć. Zobaczy pani, jak posłowie i pośliny będą zabiegać o wasze głosy. Zróbcie to, ludzie, bo to jest ostatni moment. To jest ostatni moment. Za chwilę wejdą takie obostrzenia, że policja polska do was nie będzie strzelać, ale w policji polskiej są Ukraińcy, którzy udają Polaków i oni będą do was strzelać, bo im ręka nie zadrży przed pociągnięciem spustu. Ja mam wielu policjantów, kolegów, wiem, co mówię. Załóżcie partię. Rozstaniemy się tak. Rozstaniemy się tak.
Partia NOP! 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 Przyjdziemy! Przyjdziemy po wasze miejsca w Sejmie! Przyjdziemy po wasze miejsca w rządzie! Nie będzie tak jak teraz, że okna pozamykane i nikogo nie ma. Nie, nie siedzą, poszli się łajdaczyć. Szanowni Państwo, kończę, kończę. Niech was wściekłe piany nie opuszczą. Codziennie patrząc w twarz waszego dziecka, jeśli wam opadnie nienawiść, to patrzcie, jaki los prawo wam zgotowało stanowione przez wrogów Polski. Nie zgaście nienawiści w sobie, nie zgaście jej do jasnej cholery, bo zdechniemy razem z wami. Polski ma nie być, tyle Polski co was. Czołem wolnej Polsce!
Kochani, Stop NOP nigdy nie było i nie będzie partią.
Przyjechało dzisiaj do Warszawy. Tak, ale dobrze. No, nawet
Jesteśmy Słowianami.
Niezależna Polska TV.
www.nptv.pl.
Chcę teraz powiedzieć też kilka słów pan Wojciech Olszański. Ostrzegłam go, że nie chcę tu słyszeć żadnych brutalnych słów, bo zdarzało się, że było ostro. Prosimy o pokojowy, dobitny przekaz upominający się o naszą wolność. Czy jesteście wolnymi ludźmi? Czy zgodzicie się na przymusowe szczepienia? Proszę bardzo.
Kamraci i kamratki! Polskie kanalie! Warchoły! Chątnicy! Narodowy Front Polski jest!
Jest!
Jest koszmarem sennym premiera, który urzęduje w tym budynku. Każdego premiera! A teraz uważajcie! Julian! Śmierć! Gabryś! Śmierć! Martyna! Śmierć! Basia! Śmierć! Michał! Śmierć! Joanna! Śmierć! Jasiu! Śmierć! Zosia! Śmierć! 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 Dlaczego tak jest? Bo takie jest prawo! Umarły te dzieci, bo takie jest prawo! Jaką wolność chcecie wywalczyć? I z kim chcecie walczyć? Walczycie z tymi, którzy stanowią prawo! Nie miejcie złudzeń, nie odstąpią na krok! Nie wystraszą się was, wiecie dlaczego? Bo kiedy wrócimy do naszych domów, będziemy sami, sami z systemem!
Precz z systemem!
Dzwoni!
Systemem! Precz systemem!
Dzwoni Andrzej Górnik! Nie mogę wejść na grudę, bo stoi kobieta, mierzy mi temperaturę i pyta, czy miałem test robiony. Nie mogę wejść do urzędu, bo stoi kobieta i mierzy mi temperaturę. Prawo jest takie, kamraci. Kto je tworzy? Posłowie i senatorowie. Jak nie mamy być unurzeni w polityce? Wprowadzą prawo i już je wprowadzają w miastach w Polsce. Nie masz zaszczepionego dziecka, nie pójdziesz do przedszkola. Nie założysz przedszkola, jeśli nie będziesz zaszczepiona. Koń przed wozem, nie wóz przed koniem. Jak mamy to zmienić? Mamy się unurzyć w politykę po samą szyję, jak w gówno! I mamy to zmienić. Inaczej nikt tego nie zmieni. Sam Braun do tego nie wystarczy. I 11 posłów Konfederacji, bo pozostałych 445 są zaprzedani władzy światowej. Są zaprzedani! Dlaczego tak mówię? Dlaczego tak mówię? Dlaczego tak Dlaczego tak mówię? Bo mam przed oczyma twarz prezydenta Dudy. Jak go błagali rodzice, nie wprowadzaj obowiązkowej szczepionki dla dziewczynek przeciwko HPV. I co zrobił po 4 dniach objęcia prezydentury? Wprowadził! Dlaczego wprowadził? Bo mu kazano! Kto mu kazał? Jego prezes mu kazał!
A kto prezesowi?
Nieważne, kto jest prezesem! Rodacy kamraci, bierzcie władzę w swoje ręce, odbijajcie Polskę od domu, wy będziecie stanowić prawo!
Polska jest nasza! Polska jest nasza! Nie wasza! Nie wasza! Polska jest nasza! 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 Polska jest nasza!
2 lata temu przywitałem się z wami, witajcie Indianie. Ryknęliście śmiechem. Dziś chciałem się z wami przywitać, ale ten transparent z tą śmiercią tych dzieci poraził mnie. Chciałem się z wami przywitać. Witajcie w rezerwacie! Jesteśmy w rezerwacie! Prawa ustanowione będą nas zniewalać. GERONIMO przed ostatnią bitwą powiedział: piękny dzień, dziś można umrzeć.
Ale my nie umrzemy!
Miał pecha, umarł własną śmiercią. Dlaczego nie umrzemy? Jeśli zdobędziecie gminy, powiaty, województwa i Polskę, to ustanowicie takie prawo, jakie chcecie. A w tej chwili Polin się buduje i to jest państwo Polinu. To jest państwo Polinu, to jest państwo obowiązkowych szczepień. To jest państwo pandemii.
Tu jest Polska! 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 Tu jest Polska!
Na koniec, bracia kamraci, wilki, kąśniki, warchoły, kanalie polskie!
Nie
bójcie się śmierci! Nie bójcie się śmierci! Mogą nas tylko zabić! I tak wszyscy umrzemy! A wam, panowie policjanci, wielkie dzięki! Wiecie za co? Za to, że jesteście Polakami. Bo przyjdzie polińska policja!
Teraz uwaga! Daj mi słowo jedno! Daj mi słowo!
Tylko rząd narodowy będzie stał na straży narodu polskiego. Żaden inny rząd innego narodu nie będzie stał na straży narodu polskiego. Czołem wielkiej narodowej Polsce!
Koniec masoneriów! Koniec masoneriów! Koniec masoneriów! Koniec masoneriów! Koniec masoneriów! Koniec masoneriów!
Niezależna Polska TV.
www.nptv.pl.
Niezależna Polska TV.
www.nptv.pl.